Nie będziemy wiedzieć, co my mamy zrobić, co może być objawem tego, co się dzieje w jelicie, niezależnie od radioterapii. Apeluję do, również do kolegów onkologów. Słuchajcie, zlecajcie kolonoskopię, jeśli pacjent nie miał tego badania. Bardzo trudno jest zrobić kolonoskopię i to jest wtedy badanie bardzo dużego ryzyka, zarówno dla pacjenta, jak i dla dalszego przebiegu choroby, jeśli my musimy zakładać endoskop albo przy pojawieniu się objawów ostrego zapalenia, albo przy pojawieniu się później powikłań przewlekłych. Bardzo trudno u takich pacjentów robi się kolonoskopię. Jest to badanie wtedy już jakby, jeśli nie było go przed naświetlaniami, jest to badanie wysokiego ryzyka, bardzo obciążające pacjenta.